Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii poradników. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić grunt, który wsysa wszystko do koordynatów zero, zero, czyli do limbo, razem z nami, czyli z myszami oraz z przedmiotami. Pierwsze co zrobimy sobie grunt do stania. Teraz, aby zacząć naszą przygodę z wciągającymi gruntami, musimy postawić dwa grunty. Muszą to być grunty koła. Z nieznanych mi przyczyn nie działa to z innymi gruntami. Oba grunty musimy oznaczyć jako ruchome podłoże. Jeden z gruntów musimy zrobić nieskończoną masą, więc wpisujemy obojętną jaką, obojętnie jaką liczbę, aby później było nam łatwiej znaleźć ją w edytorze tekstu. Teraz możemy skopiować naszą mapę do schowka. I jak widzicie, mamy tutaj nowy kod. Pierw musimy wkleić kod L do naszego kodu mapy oraz nowy kod po pierwszym L w to miejsce. Jak widzicie, mamy tutaj wartości M jeden, M dwa, P dwa, P trzy i P cztery, które są oznaczone jako koordynaty zero i zero. Tego nie musimy zmieniać. Interesują nas tylko wartości A i B. Za B wstawiamy grunt, który jest dynamiczny, ale nie jest ustawiony jako nie jest skończona masa. Czyli jak tutaj widzimy, aby zrobić grunt nieskończoną masą, musimy wstawić minus przed naszą wartość, którą wpisaliśmy. Czyli B musi być to grunt, który nie jest nieskończoną masą, i A musi być to grunt, który ma nieskończoną masę. Teraz możemy wrócić do edytora map, aby sprawdzić wartości Z naszych gruntów. Więc ten, który jest po prostu ruchomym podłożem, wartość Z jeden, ten wartość Z dwa. Wracamy do edytora tekstu. dwa, jeden. Teraz możemy skopiować nasz kod. Z powrotem wrócić do edytora map. Wklejamy nasz kod. Jak widzicie, grunt, który nie był nieskończoną masą, powędrował nam do koordynatów zero i zero, a ten grunt został. Ten grunt jest to nasz grunt wsysający, więc jeśli Jak widzicie, spawnujemy tutaj pudło, dotknie ono tego gruntu, od razu powędruje do tego, który jest w koordynatach zero, zero. Tak samo stanie się z runą, z balonem i z wszystkim, jak widzicie nawet ze mną, cokolwiek dotknie tego gruntu, więc ciekawe rozwiązanie może być przydatne w wielu mapach. Trzeba być po prostu kreatywnym. To by było na tyle z tego odcinka. Myślę, że Wam się spodobał i jest przydatny. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!